Witajcie znów. Na pewno mam w swojej społeczności yy, widzów kogoś, kto sam tworzy albo lubi tworzyć filmy. I wpadłem na pewien pomysł. Yy, powiedzmy do ostatniego października podam maila pod tym odcinkiem, takiego tego YouTube'owego, i na tego maila przesyłajcie mi linki do swoich dysków Google'a, z których będę mógł pobrać wasze y, filmy, które, które tworzycie, i w którymś tam odcinku w listopadzie y, postaram się nagrać odcinek, gdzie przeglądnę to. Oczywiście na odcinku będzie to przeglądnięte we fragmentach, natomiast osobiście będę przeglądał, będę przeglądał całość i po prostu będę oceniam, oceniał, y, jak wam wyszło. Postaram się, tak jak oceniałem niektóre filmy, jak na przykład Johnny'ego, to postaram się tak samo rozstrzygać wasze filmy pod względem fabuły i tak dalej. Mile widziane by były na przykład, jeśli macie jakąś grupkę znajomych, stworzenia jakiegoś na przykład filmu fabularnego. Pokażcie mi jakąś ciekawą historię. Poka- możecie zrobić jakiś film dokumentalny na przykład o czymś, też pokażcie mi jakąś fajną historię. Możecie, jeśli tworzycie na przykład jakieś nawet vlogi rolnicze czy coś, to takie również filmy możecie mi podsyłać. Zastosujcie jakieś fajne, fajny, fajny pomysł na odcinek, fajny montaż, fajną muzykę. A ja to na pewno przeglądnę i, i ocenię. I tak możemy, taki, no taki pomysł wpadłem, tak się możemy zabawić. Jeśli macie na przykład jakąś grupkę znajomych i w tych, w tych całych właśnie filmach miło byłoby widzieć właśnie mm, jakiś film dokumentalny, jakiś film y, fabularny, y, taki wiadomo amatorski, ale stara, ale postarany. Postarany, by zrobić go jak najlepiej. Y, I z chęcią bym coś takiego obejrzał. Obejrzałbym, jakie macie pomysły, co chcecie przedstawić, jaką historię chcecie przedstawić. Także bardzo myślę, że fajna, fajna jest to zabawa. Dajcie znać też, co myślicie. W opisie jest link i tam do końca października możecie podsyłać. Trzymajcie się, na razie.